Witajcie, drodzy widzowie. Dziś zabieram Was w podróż po opiniach gości Royal G Hotel and Spa w Albanii. Postanowiłem zagłębić temat i zebrać jak najwięcej recenzji, abyście mogli sami ocenić, czy to miejsce jest warte Waszych wakacji. Zacznijmy od tego, co najbardziej zachwyciło turystów. Wielu z nich podkreślało, że pokoje są przestronne, nowocześnie urządzone i oferują przepiękne widoki na morze. Budzenie się z takim widokiem to czysta poezja, pisał jeden z gości. Inni chwalili wygodne łóżka, czystość i dbałość o detale. Strefa spa to kolejny punkt, który zdobył serca wielu odwiedzających. Po prostu raj na ziemi. To chyba najczęściej powtarzające się określenie. Goście doceniali szeroki wybór zabiegów, profesjonalną obsługę i relaksującą atmosferę. Masaże były rewelacyjne, a sauny pomogły mi się w pełni odprężyć, relacjonował inny turysta. Kuchnia w hotelu również zebrała wiele pochwał. Prawdziwa uczta dla podniebienia. To opinia, która pojawia się niemal w każdej recenzji. Goście zachwycali się świeżymi owocami morza, lokalnymi specjałami i różnorodnością dań. Śniadania były obfite, a kolacje tematyczne to prawdziwy strzał w dziesiątkę, dodał kolejny zadowolony gość. Obsługa hotelowa to kolejny aspekt, który zasługuje na pochwałę. Personel był niezwykle miły, pomocny i zawsze uśmiechnięty, gotowy do pomocy. To opinia, która pojawia się niemal w każdej recenzji. Goście docenili również szybką, profesjonalną obsługę w restauracjach i barach. Atrakcje oferowane przez hotel również przypadły do gustu wielu turystom. Animacje były świetne, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci, chwalili goście. Baseny, sporty wodne, wieczorne animacje to tylko niektóre z atrakcji, które umili pobyt odwiedzającym. Niestety nie wszystkie opinie były tak pozytywne. Niektórzy goście narzekali na hałas, szczególnie w nocy. Izolacja akustyczna w pokojach mogłaby być lepsza, a imprezy do późna utrudniały sen, pisali niektórzy turyści. Pojawiły się również skargi na czystość, szczególnie w niektórych pokojach i na plaży. Czasami zdarzały się niedociągnięcia w sprzątaniu, a na plaży mogłoby być czyściej, zauważyli goście.
Niektórzy turyści narzekali również na jedzenie, szczególnie na temperaturę i doprawienie niektórych potraw. Czasami jedzenie było letnie lub niedoprawione, a w barach kolejki bywały długie, pisali goście. Pojawiły się również skargi na obsługę, szczególnie na powolność i brak znajomości języka angielskiego, a u, ale to tylko u niektórych pracowników. Niektórzy pracownicy byli powolni lub niedostępni, a bariera językowa utrudniała komunikację, zauważali turyści. Animacje również nie przypadły do gustu wszystkim. Animacje były monotonne, a leżaki na plaży często zajęte, pisali niektórzy turyści. Podsumowując, Royal G Hotel and Spa to miejsce, które ma wiele do zaoferowania, ale nie jest idealne. Goście chwalą przede wszystkim pokoje, spa, jedzenie i obsługę, ale narzekają na hałas, czystość i niedociągnięcia w obsługie. Moim zdaniem warto rozważyć pobyt w tym hotelu, ale trzeba być przygotowanym na pewne niedogodności. Mam nadzieję, że ta analiza opinii pomoże Wam podjąć decyzję, czy Royal G and Hotel and Spa to miejsce dla Was. Mam nadzieję, że mój film przypadnie Państwu do gustu i pozwoli podjąć odpowiednią decyzję, bo wakacje są naprawdę czymś ważnym. Dają nam czas na relaks i naładowanie baterii przed wszystkimi życiowymi czynnościami. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę i suba. Będę Wam wa- bardzo wdzięczny. Nie przeszkadzam już i życzę miłego oglądania.